Dzień dobry, witamy, pozdrawiamy Łowicz. Kolega do mnie napisał, można powiedzieć kolega, jeszcze dobrze się nie znamy, ale jakoś dobrze gadamy. No, jakoś z tymi, za te Volkswageny się tak trochę z nimi zaprzyjaźniliśmy, fakt, że to jest dieselek. No i tutaj właściciel tego auta powiedział nam, że trochę brakuje mu mocy. I drugi jest taki temacik, jest błąd z E G R-em, więc przejedziemy się samochodem, zrobimy logi, posprawdzamy je, to tam dmucha, co tam się dzieje, i posprawdzamy błędy, żebyśmy wiedzieli, co wyłączyć. No chciałem programowo wyłączyć E G R-a i, i taką stage jeden zrobić, dopierdolić tutaj troszeczkę boostu i tak dalej. No nie ja osobiście, tylko mój informatyk, ja to zgram i, i zrobimy loga, zobaczymy, ile to dmucha, czy pokrywają się wartości zadane z dmuchającymi i tak dalej, i tak dalej. Więc pojeździmy sobie trochę po Łowiczu tym Tiguanem. Pierwszy raz w życiu w Tiguanie będę siedział w ogóle.
A to manual czy automat?
Nie wiem.
Okej.
four motion, czyli napęd na, na cztery koła, dwa zero diesel, moc nieznana, sto czterdzieści sto pięćdziesiąt koni.
Na cztery, no to tak.
No fakt, że bez hamowni to będziemy robili, no ale to jest taki okrzesany samochód, czy z hamownią, czy bez, zawsze wyjdzie tak samo, ewentualnie więcej usterek można na hamowni wy, wychwycić. To co, wchodzimy do środka, patrzymy, jak ten wóz wygląda w środku. Hmm? Pokażę gałę, Basia. Gała jest taka sama jak w naszej Audi A trzy, nie? Nic się tego.
Widać od razu, że wóz z Łowicza.
Wozu Łowicza. Te guziki ma inne od Audi, te guziki ma inne od Audi. Ty wszystko to ma inne od Audi, tylko gałę ma jak Audi, kierownica ma inną, pokrętło nawet ma inne. Te guziki do ciągnięcia ma chyba takie same. Dobra, zapalamy, zobaczymy. O kurde, już chciałem hamulec nacisnąć do odpalania. Ciekaw jestem, czy coś się sprzęgło na naciska, czy nie. Jest, press clutch. No i tutaj na tym tym. No co, pierwszy Volkswagenik tutaj będzie nasz. Sczytujemy wirtualnie.
Pierwszy?
No Volkswagen tak.
Żadnego golfa nie zrobiłeś?
Ze trzy albo cztery, ale na tym laptop, ale na tym laptopie katalog robię.
No to, no, no, no to.
Tiguan, i tak się pisze, T,
Tiguan.
T, I, G, U, N, dobra.
Uan. dwa zero.
A, to jest dwa zero T D I sto czterdzieści koni, E D C siedemnaście czterdzieści sześć, to sobie dopiszemy dwa zero, o Jezu, T D I, bo to różnymi silnikami one były. I tu sobie napiszemy teraz katalog Ziomek Łowicz, tak? Ziomuś z Łowicza, Black, on jest czarny? Tak, manual, dobra. I tak, i zasysamy serwerka. Korzystając z autotunerka, patrzymy, jakie on ma błędy. Błędy ma zwarcie. Albo kostkę jakby miał odpiętą od E G R-u, albo E G R ma całkowicie spierdzielony, czyli tu właściciel będzie chciał, żeby mu wyłączyć E G R. No dobra, a najpierw się przejedziemy, zobaczymy, jak ta fura chodzi. Czy da radę to normalnie jechać, czy normalnie dmucha, czy jest dziura w E G R-ze i dupa i nie da się jechać. Jakie parametry w takim dieslu się loguje? Wcześniej tylko trzylitrowego diesla robiłem. I B M K jeszcze jakąś, i Mercedes jakiegoś, i dwa Infiniti w dieslu. Dobrze, i tu mamy takie parametry, temperatura w dolocie. Jak dokładnie pokazuje, z jedną dziesiątą.
Ożeż kurwa, jaka skala dokładności. Temperatura spalin, ta rura wdechowa zimna. Ale fura już temperaturę prawie ma. Dobra, jedziemy się przejechać, rozgrzejemy furkę i, i się bawimy. No i taki fajny patencik z Basią będziemy mieli. No nie mamy hamowni, nie wzięliśmy Race Logica, nie wzięliśmy nic, bo to jest taki wariant, no mieliśmy samochód tutaj naprawić. To Basia kalkulatorem będzie mierzyła przyspieszenie.
Kalkulatorem.
Tak jest.
Będę dodawała jeden do dwóch.
No i ten, ja ci powiem trzy cztery, albo ty mi powiesz trzy cztery, naciśniesz guzik, żeby był start i, i jak ten się pokaże jakaś tam ciekawa prędkość, to, to ja powiem stop i później zrobimy tak przed chipiem i po chipie.
Będę dodawać trzy do czterech.
No, wysłane do informatyka, zgrane, już się robi. Wyłączanie E G R-u i dojebanie mocy. Chyba skasuję mu błędy, bo chcieliśmy zrobić jakiś pomiar, nie wiem, pięćdziesiąt sto, a dodaję gaz do deski, no i takie jest maksymalne przyspieszenie tego samochodu. To jest naprawdę pedał w podłodze, naduszone. <laughs> Dobra, zatrzymujemy się, kasujemy błędy, zobaczymy, czy ono dożyje, żeby sprawdzić jego tak jakby serię, jakie ma dojebanie. Basia, co sądzisz o tym samochodzie?
Że jest mały. Oj.
Bo to jest takie jakby Audi A trzy.
Na sterydach.
Takie
Myślałam, że jest większy ten samochód. Kurde, nie wiem.
wysoki on jest. On jest wyższy od A trzy.
No jest, no mówię, to ma trójka na sterydach.
I fotele ma takie strasznie, że mam nogi mocno wyprostowane.
No. Coś się zepsuło.
Yy, bierzemy teraz błędy. Błędik.
Skanujemy.
Yy, kasować tam błędy w cholerę. No mamy tylko trzy.
Skanujemy, bo nic nie mamy tu.
Aha, no to dobra, skanujemy, a później kasujemy. I my się skasujemy te wszystkie błędy E G R.
E G R, E G R, E G R.
No to są ten. I wymazać. Zobaczymy, przez, chociaż przez chwilę zacznie on nam jeździć tak jak zdrowa seria. No chyba że jest E G R niedomknięta, to wtedy będę je mił. Usuwanie kodu D T C. Niech on sobie robi tego. Dobra, na desce nie ma. I, i teraz go spałujemy.
No dobra.
No to jeszcze się muszę przygotować chwileczkę, bo chciałem pięćdziesiąt, pięćdziesiąt na godzinę do stu na trzecim biegu.
Okej. To musimy powiedzieć kiedy, bo muszę to w miarę zsynchronizować się tutaj ze wszystkim.
Mam jeszcze nie wiem, pięć czterdzieści osiem, mam pięćdziesiąt na godzinę.
A mam tutaj rekordować, czy nie?
Możesz.
W sensie tu, na, te, na autotunerze.
No tak, możesz, możesz.
To klikam rekord.
Tak.
Mogę dam radę wszystko na raz. Dobra, trzy, cztery, start. Mów stop.
Ej, teraz poszedł dobrze po zresetowaniu błędów. Stop!
siedem czterdzieści osiem.
O, no to patrz, no i tam też stopa mamy kliknąć.
No dobra, sorki.
Już mamy całego tego nagranego. Elegant. Ej, dobrze się zebrał, nie? Jak się mu porezetował błędy.
No, siedem sekund, pięćdziesiąt sto.
Bo, bo, ba, bo ba, no tak, bo bałem się kotek, że będzie E G R, kurde, niedomknięty. Jak on jest niedomknięty, to część boostu mu spierdala do kolektora ssącego, czyli brudzi mu tam i w samochód w ogóle nie ma mocy. To widzę, że fizycznie i mechanicznie jest po prostu zamknięty jest, ale elektronicznie jest spierdolony, więc idealna sytuacja. Teraz zatrzymujemy się na poboczu i sobie przejrzymy loga, zobaczymy, tak, ile ta seria nam nadmuchała i tak dalej.
No to zatrzymamy się na parkingu.
No i wszystko elegancko, legalnie, żeśmy sobie zrobili w bezpiecznych warunkach, to gdzie mogliśmy. Zwykłe przyspieszenie pięćdziesiąt sto na godzinę. Ładnie dmucha. To jest, w piku mamy pierdolnięcie jeden przecinek cztery bara i przy, można powiedzieć, odcince, bo go dokręciłem prawie do końca na tym trzecim biegu, że tą stówkę osiągnął i zrobił jeden, prawie jeden, no jeden bar ma przy odcince. Czyli mamy jeden przecinek cztery bara, spadające na jeden bar przy odcince. Ładnie, szybko to wstało, dobrze się zebrało. Nawet śmieszne, że tutaj jakiś tam wyliczony moment obrotowy pokazuje, że trzysta pięćdziesiąt niutonometrów nawet w piku złapała przy odcince, przy maksymalnych obrotach. Moment obrotowego ma dwieście sześćdziesiąt. No dobra, to czekamy na naszego informatyka i, i wrzucamy chipa. No to co, zagrywamy wiruska. Mamy siedemdziesiąt siedem procent. Bardzo mi się tutaj podoba, z moim informatykiem rozmawiałem, że mogę pokazywać absolutnie wszystkie jego logi. On się nie wstydzi swojej roboty. Przede wszystkim on softy robi tak, że na przykład pokazuje prawdę, że teraz mamy tam trzysta pięćdziesiąt niutonometrów, a będzie tam mówi, że soft zrobi na jakieś czterysta trzydzieści, może czterysta czterdzieści niutonometrów i na hamowni też tyle samo tych niutonometrów powinno wyjść. A dwa, jak on robi soft, no to wtedy trzeba, że robi takie prawdziwe softy, że tyle ma silnik, to tyle pokazuje niutonometrów skrzyni biegów automatycznych. To jest tam bardzo ważne, żeby się nie paliły, nie ślizgały sprzęgła. Tylko że skrzynia biegów ma na przykład ograniczenie na czterysta niutonometrów i więc jak nie zrobi się oprogramowania skrzyni biegów, no to skrzynia upierdoli moment obrotowy silnika na czterysta niutonometrów. A jak się odblokuje skrzynię biegów, no ona widzi prawidłowy moment i odpowiednio dobiera sobie ciśnienia. No to tu mamy już serię taką sprawdzoną. Jeszcze sobie rozszerzyliśmy te czasy otwarcia wtrysków. Czy tam, kurwa, dawki to są mikrogramy, jakieś kurwa czasy wtrysku na się na dieslach za chuja nie znam, no. Tylko rozmawiałem z tym naszym informatykiem. Ale ma ciśnienie, ja pierdolę. Kurwa maciarz, o Jezus Maria. Ja w tych T F S I siedzę, to on na przykład na wolnych obrotach pracuje, ma pięćdziesiąt barów, a na pełnej piździe dwieście. Jak jakiegoś takiego mocnego robiliśmy, to na pełnej piździe miał dwieście czterdzieści barów, a to jest tysiąc czterysta. Jest takie ciśnienie, kurwa, to już wodą można wyciąć, jakby tam ropa nie leciała. Ja pierdolę, kurwa, tu jeszcze większe. <gasps> tysiąc siedemset barów, to jest kurwa niemożliwe. <laughs> Znaczy, no to jest prawda. <laughs> tysiąc siedemset barów i takie jest zadane w programie. No dobrze, no to tu w międzyczasie się zagrywa, a my zaraz będziemy jeździli i testowali. No patrz, chwilę popierdoliłem, już jest dziewięćdziesiąt cztery procent. Radio nam przed chwilą pikało, w benzynach tak nie ma, takie ostre dźwięki. I co tutaj mamy? Zakończono pomyślnie. No to, to palimy i Basia i robimy testy. Zgaszę, wyłączymy zapłonik. Żeby się tam zresetowało wszystko. Poczekam raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A to nie jest Subaru. Świece żarowe zniknęły. O. Jest luz? Jest luz. O, i nie świeci się ten błąd, bo on cały, cały czas on mrugał. Fajnie, też mamy E G R-a wyłączonego. Kurde, Basia, jedziemy, zapierdalamy. Jeszcze się upewnimy, czy możemy zapierdalać. Nie znaleziono będów. I pasuje. To mamy nasz poprzedni wynik. Basia, nie resetujesz.
Resetuję go.
No to już mamy logi nastawione, ale już sobie dajemy gaz do dechy i... O, czterysta trzydzieści momentów już widziałem. A seria ile miała? trzysta pięćdziesiąt. No ładnie, ładnie. No, obstawiamy teraz, kochanie, czasy. Było siedem czterdzieści osiem. No i tak... E...
To niech będzie sześć, będzie zajebiście.
sześć sekund? No i dobrze.
W sensie...
No to zobaczymy. Dobra, ja sobie tutaj nastawiam, żeby było równo pięćdziesiąt na godzinę.
Mam pięćdziesiąt na godzinę.
<laughs> Dobra, mam telefon.
No to kochanie, naciśnij sobie już loga, żeby robił loga.
Dobra. To poczekaj. To nie takie proste wszystko, nie mam trzech rąk.
Niech sobie coś można pauzować.
Dobra. Dobra, i co?
Trzy, cztery. Eee, laptop się przesunął.
Si.
Dobra. O Jezu, sto dziesięć pojechałem.
No to sześć dwa.
Czekaj, muszę zwolnić jeszcze raz, bo za szybko pojechałem, powinienem ci powiedzieć stop.
O, sześć dwadzieścia pięć wyszło, więc wiesz.
Ale do stu dziesięciu to było, jeszcze raz zwolnię, wiesz?
A, dobra, to resetuję.
Możesz zastopować loga, to sobie loga później sobie sprawdzimy, a teraz jeszcze <laughs> samo przyspieszenie zrobimy.
Dobra, to resetujemy.
Zapomniałem ci powiedzieć, kochanie, przepraszam najmocniej.
Dobra, to log mm, pieprzymy go.
<laughs> Dokładność pomiarowa taka pięćdziesiąt sto, tak będę ci krzyczał ostro.
Dobra. Mów kiedy, zaczynamy.
Trzy, cztery. Stop!
pięć czterdzieści sześć.
pięć czterdzieści sześć.
Ładnie.
O. <laughs> Dobra, więc co my tutaj mamy? Yy, wrzucimy sobie wtryski. Momencik obrotowy. No i chyba więcej nic nie, nie trzeba. No ładny bardzo to ma wszystko przebieg, podoba mi się. Yy, mapy są przeskalowane w ten sposób, żeby były prawdziwe. Ten mój informatyk mówił mi, że, że fabryka tak jakby na czterystu dwudziestu niutonometrach się kończy, no tutaj fura trochę mocniej podaje. No i jest czterysta czterdzieści niutonometrów, się nie dziwię. W piku mamy prawie jeden przecinek siedem bara, dobrze widzę? jeden przecinek sześćdziesiąt pięć bara, tego tysiaka odejmujemy. Zadane jest niby mniejsze, delikatne jest przeładowanie, ale tyle tam jest absolutnie dopuszczone. Czasy wtrysków, ciśnienie, ciśnienie jest chyba tysiąc siedemset było fabryczne, to już mamy prawie tysiąc osiemset barów. Oj, z obrotami rośnie. Na górze mamy tysiąc dziewięćset barów. No, żeby wydajność tego wszystkiego zwiększyć. Czas otwarcia wtrysków też jest, widzę, wydłużony. No, trzyma tego newta ładnie, kurwa. No, czasy w chuj się poprawi. Fajnie, tak samo, tak lekko chodzi, szybciej to turbosprężarka wstaje. No, no jest, jest, jest fajnie. Nie ukrywam, że, że wysyłałem tu parę razy logi. Korekty różne tam dochodziły. To jest już finalny setup. To co, nie pozostało nic innego, tylko podjechać pięćset metrów do właściciela i przekazać mu samochód. <laughs> Pozdrawiam Łowicz, siema, witaj z wuju. Widzieliśmy się przed chwilą na netto. Już ci furę oddaję odtuningowaną, wyłączony masz ten E G R, żebyś nie miał jego błędu. No i dojebany jest trochę mocy. Nie ukrywam, z Basią pojeździliśmy, porobiliśmy logów, to jest trzecia korekta softu. I no fura zapierdala, z dwie sekundy masz prawie urwane między pięćdziesiąt a sto na godzinę. No teraz zapraszam cię na lewy fotel testu i przejedziemy się. A tu coś następnego w kolejce widzę. <laughs> Z rurami od R S trzy. Dobra, no to lecimy testować dieselka. Ja myślałem, a no i to są te logi, to ci pokażę, co żeśmy tutaj robili, działaliśmy. Bo tak na filmie to zawsze wszystko w trzy sekundy wygląda, a tu trzy korekty softu były. No i tu masz takie już twoje finalne, to jest, można powiedzieć wykres z hamowni, tylko że moment obrotowego to jest ta niebieska linia. Kurwa, co ja kliknąłem, ja pierdolę, dobra, włączałem, to był ostatni ten twój. To jak będziesz widział, było tych Tiguanków wysyłanych, tych, tych logów. Tu mam już trzecią finalną tą, tą korektę sofciku, no i kurwa, włączyć muszę moment obrotowy, żeby pokazywało.
Temperaturę w dolocie zobaczymy, czy puch w taką pogodę, kurwa, czy nie puch. Tam prawie jeden przecinek siedem bara w piku napierdala, więc jest tak zdrowo, więcej nie, nie ma co go zmuszać. I kurwa, moment obrotowy, moment obrotowy. Gdzie to jest engine torque? No lepiej ode mnie zobaczysz. No był to przed chwilą skurwysyn. Jest tutaj. I wracamy do naszego wykresu. Mm, fakt, że no, robiliśmy pomiar od pięćdziesięciu do stu dziesięciu na godzinę, no to jest dużo parametrów, ciśnienie paliwa.
Czarna magia.
Fabryczne było chyba tysiąc pięćset, rosnące do tysiąca siedmiuset, teraz mamy maksymalne ciśnienie paliwa na wysokich obrotach podniesione do tysiąca dziewięciuset barów. Górą przy czterech tysiącach miałeś na przykład jeden bar do ładowania turbo. Teraz masz jeden dwadzieścia pięć bara, no bo górą już turbosprężara nie, nie da rady więcej.
Mhm.
Tutaj najwięcej turbosprężara dmucha prawie jeden przecinek siedem bara w piku. Dmuchała chyba jeden przecinek cztery bara w piku. No i moment obrotowy. Masz widzisz takie ładne, płaskie, kurwa, czterysta czterdzieści newtonometrów.
O to chodziło głównie, bo no tym samochodem nie dało się jechać.
Ciemno jak w dupę może... Nie, bo był zjebany. Ja kurwa, jak mówię, ja jadę robić test, ale mówię, on do stu na godzinę się nie rozpędzi. Bo, ale, ale jak zresetowałem błąd E W A P-u, to już zaczął normalnie jechać.
No nie, nie ma siły, nie?
Nie robiłeś tak? Resetow...
Tak, ja wiesz, resetowałem go swoim komputerem, mam w V C D S a, nie?
Mhm.
To resetowałem go gaz w podłogę i jakby skoczył błąd, to już był cały czas E G R zamknięty.
Mhm.
Jechał normalnie, nie?
A,
No. Jak złapał błąd, to już tak już później się nie, nie zmieniał, no nie?
wiesz co, tu trzysta ładny, elegancko ubrany, kurwa jestem, to takie, wiesz, do, do, dorabianie, że tak powiem. No muszę jutro w brudnych ciuchach wejść i, i kurwa odpiąć kostkę do E G R-u.
Jak najbardziej.
Ale no masz czterysta czterdzieści newta, więc kurwa zapinamy pasy i zapierdalamy na testy, kurwa, tego ultra zapierdalacza. Ale tutaj słoik, już z Basią się śmieliśmy, Łowicz jest, że promujesz swoje.
Jestem ciekawy, bo... Jak najbardziej. <laughs>
Bo dobre, kurwa. Ty, w ogóle pierwszy raz w życiu w takim samochodzie siedzę, to jest taka wyższa trójka, nie? Takie są te Q trzy.
Taki Golf bardziej, bym powiedział.
Bo tu, ja tu siedzę jak na normalnym krześle, taki wyprostowany, jestem w chuj duży ten samochód, jest tak na wysokość.
Taki... Tak jakby Golf, no nie?
A czujesz już, kurwa, cios?
Ale jest różnica, no.
Haha.
<laughs>
To grubo wyszło ten wóz.
Powiem ci, wiozłem do Częstochowy ze trzy lata temu samochód na lawecie, nie?
Mhm.
Kurwa, no nie mogłem więcej niż sto dwadzieścia pojechać.
No nie, no teraz to to pójdzie w chuj więcej. Ja myślę, że to Sośka, bo tak prawie koła chce wyrywać.
To zaraz testujemy to.
No, nie no fajny jest taki wozik, kurde. Zobaczymy, czy z dupką zamieli, bo on ma Haldexa czwartej generacji, czy ma tył dołączany.
Tak.
Ty to dużo się na Audi znasz, co ty kurwa, mechanik audiowy jesteś z Łowicza, czy...
No, no, no. Nie, lubię Audi po prostu. Od, od najstarszej Audi, jak jeździłem, takie cały czas Audi A trójką i tyle, nie?
O kurde, o kurde. A, i no teraz masz A trójkę taką nowszą. Ryjki mogę ponagrywać.
Lubiłem zawsze A trójki, tak mi się podobały.
<laughs> No.
No i dlatego jeżdżę trójką, nie? A rodzice mają tego Tiguana i...
A to wszystko te same płyty. Ty masz już na budzie M Q B, czyli ten taki nowszy, masz silnik z dwoma zmiennymi fazami rozrządu, masz taki, no tam najnowsze dzieło i nie wpierdala oleju.
Tak, już ten najnowszy, no, no, no.
A to jest diesel i on też nie wpierdala oleju. A co tak czujesz, cieszy tak fura?
Jest dobrze, jest w chuj różnica, no nie?
O, no to fajnie. A wiesz co, odwieziesz mnie? Do Basi.
Jak najbardziej.
O, Co, ale tak czujesz, że zadowolony, że fajnie to tak chodzi, tak tego już się spodziewałem.
Jest inaczej. No, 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 dobrze jest.
Mama zadowolona będzie?
Na pewno. Na pewno tata będzie bardziej zadowolony niż mama, nie?
<laughs> Ale ładnie, płynnie chodzi.
Ale teraz dajesz gazu i jedzie, nie?
Że to nie jest taki diesel. Taka benzynka się zrobiła w ogóle.
A, a wcześniej, a wcześniej tak było, że dawałeś gazu, a tu zero reakcji, nie?
Nie, bo wtedy był zepsuty, ale jak ja mu zresetowałem ten błąd, ja go zlogowałem, to wyszło, że ma trzysta pięćdziesiąt newtonometrów. To ma...
Ale nawet wiesz, nawet jak błędu nie było i tak dalej, no nie? To no, jest seria, nie?
Aha. No tak, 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 tak.
sto czterdzieści koni, ale jednak to jest masa i tutaj to nie szło.
No. A, coś zapiszczał.
Na krótki bieg.
Ale rodzicom furę skasujesz, może ja tego nagrania nie będę pokazywał.
No nie, spoko.
<laughs> No nic. Pozdrawiamy Łowicz, kurde, no. Poszedł teraz bokiem.
Teraz poszedł.
O ty kacie, ty.